W pomieszczeniu dusznym od elektrycznego ciepła monitorów pułkownik Anatolij Warenkow powtórzył tę samą frazę z krótkim, niemal drwiącym uśmiechem. Nic nie przechodzi przez naszą tarczę niezauważone. Nic. Operatorzy wokół niego roześmiali się tym napiętym śmiechem tych, którzy wierzą, że panują nad grą. Dla nich niebo było rozwiązanym równaniem, a każdy intruz byłby po prostu kolejną jasną, fosforyzującą zieloną kropką na ekranie. Tak było od dziesięcioleci. Tak powinno być. Tej nocy jednak odległe miasto skąpane było w upiornym bursztynowym odcieniu, jakby samo powietrze niosło niewidzialne napięcie. Generatory terkotały, a przekaźniki klikały niczym maleńkie iskry, zwiastując coś, do czego nikt nie chciał się przyznać. Pułkownik pochylił się nad panelem oświetlonym jedynie słabym światłem radaru. Echa były ostre, zbyt ostre. Wziął głęboki oddech, pewny siebie jak ktoś, kto już dostrzegł wady i wie dokładnie, gdzie szukać. Myśleli, że wiedzą wszystko. Wiedzieli, jak powinno zachowywać się niebo, jak powinien oscylować szum elektroniczny, jak powinno odbijać się echo od samolotów. Było to przekonanie wojskowe, równie stare co niebezpieczne. Jeśli coś się nie pojawia, po prostu nie istnieje. Ale tego ranka każdy szczegół wydawał się nie na miejscu. Wiatr smagał anteny w nieregularnym rytmie. Buczenie transformatora oscylowało, jakby coś niewidzialnego przecinało powietrze. A potem pojawił się pierwszy mikrohaczyk. W szumie tła można było usłyszeć lekką nieregularność, jakby serce zabiło mocniej, ale nikt tego nie zauważył. Warenkow dostosował ustawienia z wrodzonym spokojem. Ekran pozostał pusty, nieskazitelny, zbyt idealny, żeby był prawdziwy. To był paradoks, którego obawia się każdy analityk. Im doskonalszy odczyt, tym większe prawdopodobieństwo, że dzieje się coś bardzo złego. I w tym momencie ciszę przerwał głos młodego operatora. Panie, widmo wtórne stało się niestabilne na jedną milisekundę. Pułkownik nawet nie podniósł wzroku. Wahania się zdarzają, powiedział z pewnością siebie, jaką ma na kilka sekund przed załamaniem. Prawda? On też to widział, ale zignorował, bo przyznanie się do porażki oznaczało przyznanie, że wróg znalazł sposób na przebicie się przez niewidzialną tarczę, którą nazywali nieomylną. Na zewnątrz noc zdawała się wstrzymywać oddech. Daleka poświata przebijała horyzont, cicha jak sekret. Światła miasta zamigotały na chwilę, a potem wróciły. Operatorzy wymienili spojrzenia, niepewni dlaczego. Ale było coś, czego nie widzieli. Coś, co już tam było. Pułkownik zacisnął pięści. To nie był strach. To była irytacja. Irytacja kogoś, kto czuje, że zaraz straci kontrolę nad domeną, którą uważał za absolutną. Radar wciąż był czysty.
jakby niebo było puste. I tu wszystko się rozpada, bo w tym samym ułamku sekundy Anatolij Warenkow wciąż wierzył, że wygrywa. Wciąż ufał podręcznikowi, doktrynie, arogancji minionych dekad. Nie wiedział, nikt tam nie wiedział, że pustka na ekranie to po prostu cisza przed upadkiem. Aby zrozumieć, co wydarzyło się tamtego ranka, musimy cofnąć się w czasie do świata, który wciąż wierzył, że miarą przewagi militarnej jest rozmiar anten, moc nadajników i sztywność doktryn. Logika tamtych czasów była prosta, wręcz dziecinna w swojej pewności siebie. Jeśli wyślesz wystarczająco dużo energii w stronę nieba i będziesz słuchać, nic nie będzie mogło pozostać ukryte. Stanowiło to strategiczną podstawę, którą kierowali się generałowie, inżynierowie i analitycy przez dziesięciolecia. Doktryna ta opierała się na niemal religijnej mantrze: patrz, aby kontrolować. Wierzono, że sekret każdego zwycięstwa tkwi w wykryciu zagrożenia, zareagowaniu i wyeliminowaniu go, zanim przekroczy horyzont. Systemy lądowe traktowano jak niewidzialne mury, współczesne przedłużenia średniowiecznych fortec i, podobnie jak one, wydawały się niemożliwe do pokonania. Generałowie tkwili w mentalności późnej zimnej wojny, rozległych mapach, sieciach czujników i wielkich obrotowych radarach skierowanych w niebo niczym technologiczne wyrocznie. Ufali tym systemom tak bardzo, że każda idea niewidzialności była uważana niemal za fantazję. I właśnie ta pewność ich zaślepiła. Analitycy mieli swoje ograniczenia. Większość uważała, że każdy samolot, nawet najbardziej zaawansowany, pozostawiłby po sobie matematyczny ślad, minimalną sygnaturę, elektroniczne światło, dźwięk zdradzający jego obecność. Widoczne było techniczne uprzedzenie tamtych czasów. Nic nie lata bez echa. To przekonanie było tak silne, że nikt nie brał pod uwagę możliwości, iż ktoś w jakimś odległym laboratorium próbował złamać tę samą zasadę. Naginając znane prawa fizyki, manipulując powierzchniami, zmieniając kształty. Gdyby jednak ktoś przyjrzał się bliżej historii, zdałby sobie sprawę, że błąd ten popełniono już wcześniej. Przykład jeden. Linia Maginota. Zbudowany przez Francję jako ostateczny mur po pierwszej wojnie światowej, był fortecą z betonu i stali, rzekomo zaprojektowaną w celu powstrzymania wszelkich inwazji. Strategzy byli tak przekonani o jego doskonałości, że zignorowali oczywisty szczegół. Wróg mógł go po prostu ominąć. I zrobił to. To, co wydawało się absolutną barierą, zawaliło się, nie naruszając ani jednego bloku. Szew tam był, ale nikt tego nie zauważył. Przykład dwa. Flota rosyjska z tysiąc dziewięćset czwartego roku. Jeden z symboli dumy morskiej imperium.
Duży, nowoczesny, imponujący. Jednak dowódcy byli więźniami minionej mentalności. Wierzyli, że siła tkwi w wielkości, a nie w zdolności adaptacji. Po dotarciu do japońskiego wybrzeża napotkali lżejszego, szybszego i sprytniejszego wroga. I cała flota stanęła na głowie. Szef tam był, ale nikt tego nie zauważył. Przykład trzy. Niezniszczalność pierwszych brytyjskich systemów radarowych. We wczesnym okresie nowoczesnego lotnictwa wojskowego fale radiowe uważano za barierę nie do przebicia. Rozwiązaniem było po prostu ich wzmocnienie, dodanie kolejnych masztów i zwiększenie mocy. Jednak samoloty niskopoziomowe, techniki lotów na niskich pułapach i nowe taktyki pokazały, że nawet najdoskonalszy system można pokonać pomysłowością. Szef tam był. I po raz kolejny nikt tego nie zauważył. Prawdą jest, że każda era technologiczna uważa się za mądrzejszą od poprzedniej. W dekadzie poprzedzającej wydarzenia w Bagdadzie świat niezachwianie wierzył w elektronikę. Postępy były szybkie, a gospodarki inwestowały w systemy detekcji i digitalizacji. Większe anteny, wydajniejsze procesory i oprogramowanie zdolne do filtrowania zakłóceń, które wcześniej dezorientowały operatorów. Dla strategów był to najtrudniejszy test. Technologia podbiła niebo. Ale po drugiej stronie świata ciche zespoły odwracały sytuację, nie dodając energii, a ją odbierając. Nie sprawiając, że samoloty świeciły, ale przyciemniając ich odbicia. To była tak subtelna, nieprawdopodobna rewolucja, że wydawało się niemal niemożliwe, by traktować ją poważnie. A oto trzeci haczyk. Nikt nie zdawał sobie sprawy, że prawdziwym wrogiem nie był samolot. Był nim pomysł. Pomysł, który podważył dziesięciolecia doktryny, rozbił znaną matematykę i zakwestionował całą strukturę, której ludzie tacy jak pułkownik Warenkow bronili z taką dumą. Paradoks naszych czasów jest prosty i brutalny. Im bardziej zaawansowany jest system, tym większe prawdopodobieństwo, że zawali się w starciu z czymś, co nie przestrzega jego zasad. I tak wyglądał ówczesny świat. Świat, w którym wierzono, że wszystko jest pod kontrolą. Aż do nocy, kiedy niebo udowodniło coś innego. Przez dekady strategzy wierzyli, że niebo działa jak lustro. Wszystko, co wlatywało w przestrzeń powietrzną, odbijało energię, migało na ekranach i ujawniało swoją pozycję. Ale to, co przelatywało nad Bagdadem tego ranka, nie odzwierciedlało. Pochłonięty było to przeciwieństwem przyjętej doktryny. Aerodynamiczna czarna dziura stworzenie, zaprojektowane nie do szybkiego latania, ale do niektóre. Prawdziwy duch, nie radar. Ukryta siła F sto siedemnaście nie tkwiła w jego szybkości, uzbrojeniu ani opancerzeniu. Jego siła tkwiła w zaprzeczenie istnienia. Kątowe płyty, fasetowane powierzchnie, farba pochłaniająca fale elektromagnetyczne, czujniki obserwujące świat bez zwracania informacji. Była to inżynieryjna zagadka, która zdawała się przeczyć prawom fizyki, które Sowieci uważali za swoją Biblię. I tego nikt nie zauważa.
To nie była tylko niewidzialność, to była matematyczna cisza. Radar działał na zasadzie dialogu. F sto siedemnaście po prostu nie reagował. Dla irackich operatorów szkolonych przez Sowietów był to psychologiczny afront. Patrzyli na wyraźne ekrany, ale słyszeli doniesienia o odległych światłach, dziwnych wibracjach i bezsensownym echu organicznym. Jeden z oficerów opisał to uczucie jako czucie cienia przesuwającego się po pomieszczeniu, którego nie widzieli. To było drugie objawienie. Niewidzialny potwór nie był przerażający ze względu na swoją siłę, ale ze względu na swoją nieobecność. Inżynieria była tak nieintuicyjna, że nawet doświadczeni eksperci nie chcieli zaakceptować jej działania. Logika stealth wydawała się magiczna. Kąty, które załamywały fale, wewnętrzne wnęki, które ukrywały czujniki, panele pochłaniające częstotliwości, kształty obliczone tak, by radar myślał, że patrzy. Nic. A tego nikt nie zauważył. Skutkiem nie była sama technologia, ale to, co zniszczyła. Zaufanie. Każdy system można odbudować, ale odzyskanie pewności to już zupełnie inna historia. Sowieci mieli kompletne doktryny oparte na przewidywalności nieba. Źródła, odległości, natężenie, odbicia, sygnały. Wszystko zorganizowane z niemal chirurgiczną precyzją. F sto siedemnaście nie zniszczył tego systemu. Stało się nieistotne. Smok pokryty stalą nie wyrządziłby tylu szkód psychologicznych, co błyskawica, której nikt nie widzi. Tej nocy wróg zinterpretował F sto siedemnaście jako anomalię, chwilową usterkę. Potem jako elektroniczną sztuczkę. Później jako kontrolowane zagrożenie. Dopiero znacznie później pojęli prawdę. Stara logika była skazana na porażkę od pierwszego niezauważonego lotu. Starcie było nieuniknione. Kiedy zaczęły napływać radzieckie raporty, ton ekspertów uległ zmianie. Nie była to już arogancja, lecz niepokój. Problemem nie był inny amerykański samolot. Problem polegał na tym, że cała matematyka dwudziestego wieku rozgrywała się na jego oczach. A gdy Bagdad spał pod ciepłą poranną mgłą, coś przemknęło po niebie niczym smuga czarnego atramentu, ciche, bezrefleksyjne, bez znanej przeszłości. Gość przekraczający granice bez pytania o pozwolenie. Niewidzialny potwór już tam był. I nikt, absolutnie nikt, nie był przygotowany, żeby to zrozumieć. Pierwszy prawdziwy wpływ nie nastąpił w wyniku widocznego uderzenia, ale niemożliwa cisza, gdy F sto siedemnaście po raz pierwszy przeleciał nad Bagdadem. Nie było żadnego ostrzeżenia, czerwonego światła, ani echa elektronicznego. Na pierwszym wiadukcie cała sieć czujników milczała, jakby była wyłączona. Dla operatorów było to fizycznie niespójne i psychicznie dewastujące. Pułkownik Warenkow obserwował miasto w oddali oświetlone przyćmionymi błyskami. Na ekranach nic się nie pojawiało. Przycisnął słuchawkę do ucha, czekając na znajome dźwięki. Szumy, trzaski, jakiekolwiek oznaki ruchu powietrza. Nic. To była absolutna pustka.
Właśnie w tym momencie pojawił się pierwszy haczyk. I właśnie w tym momencie zrozumieli, że coś przemierza miasto, nie pytając o pozwolenie. Tam zaczęło się techniczne upokorzenie. To, co powinno być wykrywalne z odległości wielu kilometrów, po prostu przelatywało przez kontrolowaną przestrzeń powietrzną niczym niewidzialny gość. To, co powinno być śledzone, przewidywane i neutralizowane, nie pozostawiało nawet śladu. W przypadku doktryny opartej na przewidywalności było to jak obserwowanie, jak ziemia znika spod stóp. Podczas drugiego przelotu niektórzy operatorzy próbowali ręcznie wymusić działanie systemów, zwiększając filtry, poszerzając pasy i rekalibrując czujniki. Radar pokazywał jedynie prostą, cienką, czystą linię, pozbawioną zakłóceń. Elektroniczny odpowiednik pustyni. Warenkow szepnął niemal bezgłośnie. To niemożliwe. Ale tak właśnie było. I właśnie ta możliwość rozrywała moralność od środka. Powód porażki był prosty i brutalny. Doktryna, technologia i ludzkie ego walczyli między sobą. Doktryna głosiła, że jest to niemożliwe. Technologia potwierdziła niemożliwe. Ego odmówiło zaakceptowania tego. I właśnie w tym drugim haczyku padł ostateczny cios. I właśnie w tym momencie zrozumieli, że wróg nie musi zwyciężyć. Wystarczy, że go oślepi. Załamanie psychiczne nastąpiło szybko. Młody operator zapytał drżącym głosem, jeśli nie możemy tego zobaczyć, skąd możemy wiedzieć, gdzie to jest? Nikt nie odpowiedział, bo wszyscy znali prawdę. Oni nie wiedzieli. Raporty z terenu dotarły zbyt późno, by przywrócić zaufanie. Patrole zaobserwowały odległe światła o niewykrywalnym pochodzeniu. Jednostki naziemne słyszały wibracje w powietrzu, których radary uparcie twierdziły, że nie występują. Jeden z dowódców opisał to uczucie jako dotyk niewidzialnej ręki. Od tego momentu arogancja wyparowała. Doktryna mówiąca, że nic nie pozostaje niezauważone, stała się gorzkim żartem. Inżynieria, która wydawała się niezwyciężona, okazała się podatna na ataki właśnie w tym obszarze, z którego eksperci byli najbardziej dumni. Ego, które podtrzymywało pewność siebie, przekształciło się w niezręczną ciszę. Pole nie tylko się zawaliło, został wystawiony. A pośród tego załamania F sto siedemnaście leciał niczym świadomy cień, przemierzając niebo bez zamiaru pokazania się, tylko po to, by przypomnieć wrogowi, że stara era dobiegła końca w tym dusznym świcie. Klęska nie była oznaką widocznych zniszczeń. Oznaczono to nie widząc i zdali sobie sprawę, że nigdy nie zrozumieli samego nieba. Ostatecznie wniosek był nieunikniony i wszyscy o tym wiedzieli, nawet jeśli nikt nie chciał się do tego przyznać. To nie ten wczesny poranek na nowo zdefiniował współczesne pole bitwy. Brutalna prawda jest taka, że Już wcześniej wiele się zmieniło. Dowódcy po prostu nie zdawali sobie z tego sprawy. F sto siedemnaście był jedynie cichym zwiastunem starej rzeczywistości. Technologia zawsze jest na pierwszym miejscu. Doktryna zawsze jest na drugim. Konfrontacja w Bagdadzie nie była odosobnionym przypadkiem. Była powtórzeniem schematu, który rozciągał się na przestrzeni wieków. Każda epoka militarna wierzyła, że znalazła ostateczną formułę i zbyt późno dowiadywała się, że arogancja jest najbardziej podstępną pułapką. Francuscy generałowie wierzyli w trwałość muru linii Maginota. Rosyjscy admirałowie z początku dwudziestego wieku opierali swoją strategię na wielkości swoich okrętów. Wcześni analitycy lotnictwa wierzyli, że radar jest nieomylną wyrocznią. A tego ranka radzieccy i iraccy urzędnicy byli przekonani, że nic nie przemieszcza się po niebie, nie będąc zauważonym. Ale historia zawsze odpowiada w ten sam sposób. Technologia triumfuje nad sztywną doktryną. Nie dlatego, że jest mocniejszy, ale dlatego, że jest bardziej elastyczny. A gdy umysł wojskowego zbyt kurczowo trzyma się tego, co działało wczoraj, traci zdolność dostrzegania tego, co powstaje dzisiaj. Epizod w Bagdadzie obnażył tę ranę z chirurgiczną precyzją. Operatorzy nie zawiedli z powodu niekompetencji. Analitycy nie zawiedli z powodu braku badań. Generałowie nie zawiedli z powodu niedbalstwa. Ponieśli porażkę, ponieważ walczyli z wrogiem, który już dawno porzucił zasady, które uważali za wieczne. A oto lekcja dla ludzkości, najgorsza ze wszystkich. Duma jest bardziej zabójcza niż jakakolwiek maszyna. Sprawia, że dowódca ignoruje słabe sygnały. Ona przekształca anomalię w tymczasowy błąd. Przekonuje całą armię, że jej własna interpretacja świata jest ważniejsza niż świat rzeczywisty. A kiedy iluzja ta rozpada się, nikt o tym nie zapomina. Ten schemat się powtarza, ponieważ struktury wojskowe są budowane po to, by trwać, a nie po to, by się zmieniać. A ilekroć zmiana puka do drzwi, pojawia się w formie czegoś, co wczoraj wydawało się niemożliwe. Bagdad po prostu dodał kolejny rozdział do tej osi czasu. A oto dyskretne, niemal stłumione ostrzeżenie. Poniższy błąd już gdzieś został popełniony. Inny dowódca śmieje się z systemu, który uważa za nieomylny. Kolejny podręcznik traktowany jest jako Pismo Święte. Inna technologia rozwija się w cieniu, po cichu, ignorowana, niewidoczna, aż jest za późno. Na koniec pozostaje jedynie głos historii, zawsze cierpliwy, zawsze okrutny w swojej precyzji i nigdy nie zmienia ostatniego wersu. Pole bitwy przypomina nam o tym, o czym zapominają przywódcy.